Dzień dobry. Grześka już poznaliście głosem, teraz go widzicie. Grzesiek, chcesz coś powiedzieć o sobie?
Nic w sumie.
Dobra, to lećmy do tego auta. Pierwsze pytanie, ponieważ jednym z komentarzy na ostatnim filmie było, było napisane, że to jest paść, pudło, padło. Co o tym powiesz?
Jeżeli takie samochody by nie istniały, to byśmy nie mieli co robić po prostu, więc to jest doskonały materiał na klasyka. Jest w benzynie, jest w automacie, jest czerwony, co oznacza, że będzie teoretycznie szybszy. Silnik nie wymaga jakichś większych ingerencji, więc jest auto jak najbardziej do uratowania.
A czy coś cię zaskoczyło w stosunku do tego, co widziałeś zanim zdjąłeś błotniki?
Zaskoczyło mnie, niestety negatywnie. Tutaj powiedzieć, będzie więcej wkładu przy, przy odbudowie tego auta, ponieważ elementy przedniego, przednie konstrukcyjne są już nadgryzione zębem czasu. Tam nikt nie grzebał, nikt nic nie robił, po prostu to sobie, sobie żywnie spuchło, tak jak to ma miejsce w starych tam konstrukcjach.
Okej, czyli jest to ratować. No to dobra, to przejdźmy teraz po samochodzie i zobaczmy, co jest grane.
Więc zaczynamy najpierw od weryfikacji stanu auta. Auto będzie musiało być rozebrane, silnik wyjęty, wiadomo, instalacja elektryczna też najlepiej zwinięta, zawinięta, bądź, bądź wyciągnięta, zależy jak to tam wyjdzie. Później będzie auto umyte chemią, całe z zewnątrz, wewnątrz, od środka, od spodu, żeby w pełni zweryfikować stan, stan blacharki, blacharski. Tak jak tutaj widzimy, to będzie trzeba zreanimować na pewno pas przedni, cały łącznik, łącznik błotnika. Wiadomo, to wszystko pójdzie do piaskowania. Auto trafi prawdopodobnie na obrotnicę, żeby można było je z góry, z boku, z dołu w każdej chwili zobaczyć, ponieważ my nie mamy podnośnika jakiegoś magicznego, pracujemy na posadzce, więc, więc auto będzie założone na obrotnicę, zostanie ściągnięte zawieszenie przednie, na którym jest zamontowany silnik de facto i zaczniemy taką grubszą weryfikację blacharską. Tak jak na początku wspomniałem, będzie trochę więcej pracy, bo dochodzą takie rzeczy nieprzewidziane, jak rdza w takich dziwnych miejscach pod błotnikami, jak, jak niestety, niestety dziurawe progi i najbardziej taki, najbardziej taki element zawieszenia, że tutaj będzie trzeba wszystko odtworzyć, łącznie z mocowaniem amortyzatora i z częścią grodzi przedniej. Wiadomo, te wszystkie elementy takie ruchome, które można odkręcić, które można wykręcić, które można wyjąć, trafią albo do galwanizacji, albo do piaskowania i lakierowania proszkowego. Idąc dalej, auto nie wygląda jakoś przesadnie tragicznie. Dzisiaj jest w planie rozebrać tapicerki, zweryfikować stan drzwi i progów. Natomiast mamy nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
W pierwszej kolejności jest plan na wyjęcie silnika, wyjęcie silnika, rozebranie silnika, uszczelnienie silnika, wymiana e, uszczelniaczy wału przedniego, tak jakby wału tylnego, uszczelniacza tylnego, uszczelniacza przedniego, e, zweryfikacja pompy wody, weryfikacja pompy od wspomagania, czy to się nadaje do montażu, czy się nie nadaje do montażu. E, silnik będzie umyty chemicznie i będzie prawdopodobnie odmalowany blok na kolor e, czarny. Wszystkie takie elementy drobne typu tutaj ta blaszeczka, ta blaszeczka, jakieś wężyki, pierdoły zostaną poddane galwanizacji, łapa od alternatora będzie wypiaskowana, pomalowana proszkowo. Jak i, jak i reszta, reszta zawieszeń, reszta, reszta przewodów. Przewody oczywiście wszystkie zostaną wymienione na nowe. Przewody wysokiego napięcia widać, że już ktoś wymieniał na nowe, więc nie będziemy drążyć w kosztach, założymy je z powrotem, zbadamy stan aparatu zapłonowego, czy nie ma luzów, czy nie ma przekłamań, bo aparaty potrafiły mieć przekłamania. No i zaczniemy, zaczniemy odbudowę blacharską tego auta. W międzyczasie ten silnik będzie się robił na drugim stanowisku, żeby to tak jakoś ten czas nie trwało to dwa trzy lata, żeby to w jednym roku było zrobione to wszystko, żeby klient mógł się na przyszłą wiosnę e, cieszyć autem. Potem, e, potem na auto trafi na obrotnicę, będzie zakonserwowane zewsząd, z, o, ze wszystkich stron. My nie używamy środków na bazie bitumicznej, używamy wszystkie środki na bazie, bazie farb, na bazie, na bazie wosków. Auto będzie zakonserwowane przede wszystkim woskiem.
Do tej pory tylko mówiłem, że robimy remont, ale w końcu zacząłem się sam zabierać za pracę. Na pierwszy rzut poszło rozkręcenie tapicerki, w zasadzie wyjęcie foteli. Jak widzicie, Grzesiek mógł pom- musiał pomóc, bo musiał pokazać jako majster i szef całego projektu. Ale z drugim fotelem poszło całkiem nieźle i nawet od drugiej strony udało się go wyjąć. Później okazało się, że jest sporo wody, jak widzicie, leci mocno z wycieraczek, ale tylko w tym jednym miejscu. Nie wiem, skąd się ta woda bierze. Prawdopodobnie gdzieś tam była z jakiegoś zatkanego kanalika odprowadzającego wodę. Kanapa tylnia poszła raz, dwa. Trochę zostało z niej przez gryzoni zeżarte w niej. No ale z oparciem już było gorzej. Oparcie na dole łatwo się odkręciło, ale u góry już nie chciało zejść. Walczyłem z jednej, z drugiej strony, próbowałem podejść, nawet szukałem czegoś tam pod łokietnikiem. Grzesiek trochę pomógł i ostatecznie okazało się, że jeszcze zostały dwie śruby, które trzeba odkręcić z bagażnika. One też w zasadzie poszły dość gładko.
Szeryf sobie gdzieś poszedł, więc postanowiłem skorzystać z okazji i pokazać Wam, jak wygląda ten samochód bez wnętrza. Na razie zobaczycie mój, moją opinię i zobaczymy, jak bardzo ona się różni od tej, którą pokaże Grzesiek. Jak już widzieliście w przebitkach, tak wygląda. Jest spory syf. Z jednej strony z rzeczy, które ja tutaj zostawiłem. Przyznaję, w samochodzie zwykle mam trochę śmieci. A trochę tutaj mamy śmieci związanych z działalnością jakichś gryzoni. Także niestety, ale trzeba będzie i to posprzątać. Jak dla mnie tutaj jest całkiem nieźle. Patrząc od góry, wszystko wygląda na zdrowe. Tutaj trochę podłoga jest w ciut gorszym stanie. To samo tutaj. Ale moim zdaniem nie ma tragedii. No tutaj była podłoga kiedyś wyspawana i, i ona się jeszcze jakoś tam trzyma, aczkolwiek na pewno będzie wymagała wymiany. No i tutaj, e, tego chyba wam nie pokazywałem nigdy, ta, to coś, nie wiem jak to się nazywa, ta mata, e, jest przeze mnie zrobiona rok temu, ponieważ tam była no żywcem dziura i chciałem to załatać, żeby się nie lało do środka i żeby było trochę ciszej. Po wszystkiemu trzeba było te fotele zanieść do samochodu. Nie były one jakieś super lekkie, ale na szczęście fajne jest to, że zupełnie płasko można było oparcie rozłożyć i robiło taką jedną linię z siedziskiem. Trochę koce się przydały, żeby zabezpieczyć samochód i powoli, powoli udało się wszystko wsadzić do środka. Aczkolwiek z tym oparciem tylnej kanapy tutaj, jak widzicie, było trochę zabawy. Trzeba było delikatnie przesuwać z jedną w drugą stronę, żeby nie poniszczyć samochodu.
Po wstępnej weryfikacji środka okazuje się, że Mercedes ma bardzo zdrową podłogę w, od fotela do tyłu. Tutaj będzie bardzo mało in, ingerencji blacharskich w, w podłogę. Będzie tutaj tylko taka kosmetyka. Najwięcej ingerencji będzie pod nogami kierowcy i pewnie pod nogami pasażera, ponieważ te, te elementy były najbardziej narażone na korozję. No i to było takie w sumie, w sumie było do przewidzenia, że, że progi, że podłoga z przodu będzie do zrobienia. Później zweryfikujemy, jak ten Mercedes wygląda z dołu, czy mocowania tylnych wahaczy, tylnych belek, czy mocowania przedniego zawieszenia są, są w miarę ok. I zaczniemy pracę blacharskie, już, już takie już, już pełnowymiarowe. Zostanie zdjęte, zdjęty lakier z samochodu, prawdopodobnie będzie to zdjęte chemicznie. Elementy takie, które są pokorodowane, a wykazują jeszcze rdzę powierzchowną, zostaną wysodowane, wypiaskowane, zależy od tego, gdzie ten element będzie, będzie się znajdował. Bo wiadomo, że płaszczyzny nie piaskujemy, bo się blacha podda, wygnie. Wygnie i, i co no?
I to tyle w sumie, w skrócie. W skali od jeden do dziesięciu oceniam przydatność samochodu do remontu na dobre sześć, małe siedem. Wtopa. Wtopę trzeba roz, rozwiązać tylko w takiej sytuacji, czy, czy finansowo dla kogoś to jest wtopa, ponieważ te auta mają różną cenę, różną rozpiętość wartości. To zarówno są samochody za osiem dziesięć tysięcy, jak i są samochody za sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. Tutaj trzeba e, po prostu sobie uwzględnić, czy chcemy kupić samochód gotowy za przykładowo pięćdziesiąt tysięcy, to przykładowo to jest, to jest cena subiektywna, to jest jednostka miary, nie jednostka wartości jak dla mnie. Czy chcemy kupić samochód przykładowo za dziesięć piętnaście tysięcy w jakiejś wersji ciekawej i go sobie po samemu, samemu po prostu, po prostu być przy tym, jak ten samochód powstaje, jak ten samochód jest zrobiony, co jest w tym samochodzie zrobione. Bo niektórzy właśnie wolą w ten sposób, żeby sobie samemu samochód rozebrać, oddać do warsztatu, żeby wiedzieli, co było zrobione, jak było zrobione. E, mamy tutaj na placu taką Omegę, Opla Omegę A, która była robiona mm, przeze mnie od śrubki praktycznie. Była robiona blacharka, były robione zawieszenia, był uszczelniany silnik, była wyjęta skrzynia biegów, wszystko tam było robione, był poprawiany środek, prany, obszywany, wiadomo jak to tam w starszym samochodzie. Ten samochód od czterech lat, trzech lat jeździ i nie wykazuje najmniejszych śladów zużycia. Z racji tego, że jest to Opel, to pewnie tam była większa prawdopodobieństwo na korozję, ta korozji tam nie ma. Poza takimi ryskami, które, które są, wynikają z użytka, z użytkowania auta, tych, ten samochód nie wykazuje jakichkolwiek niedoróbek. Jest cały czas piękny, zdrowy, świecący. Także tutaj w tym przypadku też powinno to tak być, że ten samochód po, po remoncie będzie piękny, ładny, świecący, ewentualnie się dokupi jakieś, jakąś galanterię typu jakieś chromy, coś się da odnowić, coś się da, coś się, coś się da wypolerować, coś będzie trzeba na pewno kupić nowe, bo, bo widzę, że, że po tych skorodowanych mocowaniach listw, że one z, po dobroci odejść nam nie chcą. Więc, więc czasami może się zdarzyć tak, że któraś listwa zostanie uszkodzona przy, przy demontażu, nie? Niektóre listwy już noszą ślady wcześniejszych demontaży, więc też, też, też to będzie widoczne w jakiś tam sposób. Trzeba też przy tym pamiętać, że, że auto odnawiane nie będzie nigdy w stanie nowego auta, nie? Te wszystkie, wszystkie chromy, wszystkie uszczelki, jeżeli, jeżeli się nie wymieni na nowe, to one dalej pozostaną, pozostaną stare, to też wpływa na, na, na użytkowanie tego auta, nie? Tutaj też, też taką ciekawostką jest oryginalna szyba przednia sygnowana znaczkiem Mercedesa, którą my postaramy się wyjąć i postaramy się ją, ją spolerować, żeby była parametrami szyby nowej, o ile będzie taka możliwość. To jest taki smaczek tego Mercedesa, że ten Mercedes przez tyle lat się uchował z oryginalną przednią szybą.
Bo tylne, tylne szyby w samochodach bardzo często zdarzają się oryginalne, bo z tyłu, no niestety, ale kamyczek nie uderzy, nic się z nią nie wydarzy. Tutaj jeszcze zapomnieliśmy zweryfikować, czy działa grzanie tylnej szyby, ale to podejrzewam, że, że zweryfikujemy normalnie po oporach ścieżek, ścieżek do, do grzania szyby, także też będzie zweryfikowane. Szyby będą wszystkie wyjęte, zarówno przednia szyba będzie, będzie wyjęta, jak i tylna szyba będzie wyjęta do, do lakierowania, do, do prac blacharskich, żeby podczas, nie daj Boże, szlifowania, niezauważenia, żeby się na szybach nie porobiły, nie porobiły jakieś takie czarne kropki wypalenia od iskier.
Dzisiaj to na tyle. Sobota jest, więc trzeba skończyć wcześniej. Widziałeś, jak wygląda sytuacja. Nie jest źle, myślę, że mogłoby być lepiej, ale byle do przodu, byle się nie poddawać i działać. Cześć.